Początek trasy. 10. kilometr. Na razie jest super. Sobie kurwa przez las patrzę, a tam. No, pierwszy pit stop, przebranie i kurde lecimy dalej. No, jest w porządku, nóżki podają jak trzeba. I się jedzie! <laughs> I tak patrzę na zegarek, <laughs> że zaraz koniec drogi. No, piękny las. Kilometr 83. Po obiadku trochę lepiej. Piękne widoczki, piękne dróżki. Pit stop. Następny na browarka, na trochę dłuższe posiedzenie sobie. Normalny szlak, już fajnie się jedzie. Jest git, jest git, jedziemy. Ja się grzeję. No i pompa jest w nogach od samego początku, ale lecimy, nie poddajemy się. No dzisiaj się zajebiście jedzie. Super. Wczoraj sam shooter praktycznie. Pit stop. Pierwszy dzisiaj, kilometr 58. Bardzo ładne miejsce, tutaj morze, a tu z kolei jeziorko, proszę bardzo. Jedziemy. Znowu zmiana klimatu. Znowu będzie boleć mnie tyłek. Jest super. 9 zł zapłaciłem za przejazd. No. Było pięknie, a teraz... Jak wygląda teraz sytuacja, że ja rower prowadzę. <laughs> Coś tu się zaczyna dziać. <laughs> Jakie góry w ogóle! <laughs> Niesamowite to jest. Jedziemy. Już trochę przyszedłem. Jest ostro. Jak nie przejadę, będę musiał coś cofać tutaj. <laughs> A idę już, kurde, dobra, kilka minut.
Jestem w dupie. Tam jest morze. Tam jest znak. Łeba 23. Tutaj gdzieś powinien być szlak do Łeby. A ja go nie widzę. Wszedłem przez takie wydmy, że w życiu czegoś takiego nie widziałem i muszę teraz zawrócić po prostu. Albo próbować jechać przy morzu. Nie wiem. Nie wiem. Masakra. Dupa mnie boli bardzo. Dupa. Nie wierzę, że idę tutaj drugi raz. Masakra jest. Tragedia. Piękny, piękny kościołek. Trochę kultury dzisiaj dla was. Nie? Dzięki Bogu 100 metrów stąd koleś mnie zatrzymał, mówi: nawet nie próbuj tędy jechać, bo z każdym metrem jest coraz gorzej. 19:20. Miałem być już w Łebie, a mam jeszcze 40 km. Może troszeczkę mniej. I muszę zawracać oczywiście po raz ósmy. Jebane R10. Jestem w dupie. Szok.
Czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Ale jaja ty.
3 kilometry.
Świetnie.
Mam nadzieję do końca, nie?
Wczorajszy dzień nie poszedł totalnie po mojej myśli. Pierdolę. 64 km do Władysławowa. Tam powinien dojechać mój koleżka. Głowa. Jest pierwszy kryzys. Nie mogę siedzieć. Plecak za ciężki. Dupa mnie boli bardzo. Właśnie nasmarowałem jaja Bengajem. Dupa mnie tak bolała. Teraz mi leci na słuchawkach. Be what you wanna be, I want to send you see.
Szybki pit stop.
Nogi się już odparzyły trochę. 20 km przyjechał, już leży. Głowa!
Orkiestra przyjechała na moją cześć. Ja tu zawitałem. Dla mnie udało się kupić piwo i dopłynąć. Wróć, dojechać tym rowerem do celu. Jest pięknie.